Cześć, cześć, siemanko, z tej strony Bartek, witajcie w nowym filmie na tym kanale. I widzowie, dzisiaj postaramy się przetrwać w świecie, w którym mamy 1.20 tylko i wyłącznie, jako iż zbliża się wielkimi krokami 1.21. To są wszystkie itemy z 1.20 i naprawdę no jest ich najwięcej nie ma. No. Mamy pełną dużą skrzynię i dosłownie cały ekwipunek. Więc no może być ciekawie i spróbujemy w ogóle to jakkolwiek przetrwać. Więc na pewno weźmy sobie jakiś cherry log. Weźmy sobie wiśniową kłodę i stwórzmy stół. A w tym stole weźmy skrzyneczkę, w której możemy poukładać resztę zbędnych dość bardzo rzeczy. Siup, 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 siup. Oczywiście wszystkie postaramy się jakośkolwiek wykorzystać. Aha, fajnie, że jeszcze trzeba więcej zrobić skrzynek. Siup, kolejna skrzyneczka. Siup. Też widzę, przydałby się bardzo miecz. Siup. Siup, dobra. Mamy miecz. Włóżmy resztę rzeczy. I widzowie, teraz widzę pierwszy problem. W żaden sposób nie możemy umrzeć na pewno. Więc zabijmy tego slajma. No, to jest 5. Umarł i... Umarł! Głupi crafting. Dobra. Bowiem już się potykamy o życie. Albo bardziej o nieżycie. I wam powiem, naprawdę zastanawiam się, jak możemy teraz przetrwać i jakkolwiek przepalać przedmioty, no bo ogniska nie możemy zrobić, bo nie mamy węgla. Nie mamy kamienia, więc nie możemy też zrobić pieca, więc nie możemy też zrobić węgla drzewnego, więc weźmy sobie na pewno te sadzonki wiśniowe, żeby tutaj nasza okolica wyglądała bardziej przyjaźnie. Przydałoby też się zrobić jakiś domek. Myślę, że zrobimy go z wiśni, ewentualnie z jakiegoś połączenia wiśnio-bambusowego. I w sumie widzimy się już, jak takowy domek zrobię.
Dobra, widzowie, mamy jakiś zarys domu. Mamy tutaj takie smooth wejście. Ja wiem, że to nie jest najpiękniejsze, ale mamy tutaj smooth wejście, mamy tutaj serce, o, bo mamy serce. Mamy baryłki, mamy crafting. Generalnie wam powiem, sam nie wiem, jak to wygląda od dołu i może wyglądać bardzo źle. Lub widzę, że tutaj trzeba jeszcze trochę tak dokolorować, że tak powiem. No, powiedzmy tak. No i wam powiem, naprawdę to jakoś wygląda. Jakoś, ale wygląda. Okej, myślę, że w sensie, na pewno tak nie będzie wyglądał do końca nasz ten. Za to, widzowie, dzisiaj będę chciał się zająć pierwszą rzeczą, tylko zobaczcie, zrobimy takie fajne, o, takie, o, takie. Ja wiem, że to piękne. Spokojnie. Dobra, tu weźmy jeszcze to. W ogóle, widzowie, oglądaliście mecz wczorajszy z Mołdawii z czym? Z Polską, no. Trochę porażka. Nie będę spoilerował. Jak chcecie, to sobie obejrzcie. W ogóle, widzowie, było jakieś tam... Jest jakaś taka strona, powiedzmy, na której można obejrzeć powtórki wszystkich meczów, no bo na pewno jest jakiś ułom, który będzie miał zawsze kamerę włączoną, kiedy ogląda mecz. Wow. A jak kłócam, widzowie, jesteśmy na Javie. No wiecie, o co chodzi. I wam powiem naprawdę, i mamy problem z jedzeniem, bo ja cały czas muszę pójść i zabijać te zwierzątka. Dobrze, ale w każdym razie to, widzowie, w każdym odcinku będę chciał się czymś zajmować. I w dzisiejszym filmie będę się zajmował tymi oto czterema rzeczami.
Dobrze, więc co zrobimy? Na pewno zrobimy motykę. To jest pewne. Zróbmy sobie patyki, zróbmy sobie motykę. Moim jedynym armorem będzie skórzany armor z krówek. Więc to też będzie ciekawe. Jak chcecie, to możemy też zrobić taki survival z innej wersji, jak ten na przykład zakończymy. Myślę, że to też będzie dość ciekawy pomysł. Ja sobie zjem tu. I teraz te... Mam motykę. Wody nie mamy, ale to nie jest ważne. Bo nie mamy żelaza, więc nie możemy sobie zrobić wody. W każdym razie, robimy sobie pole uprawne. Jezu, wam powiem, na chwilę musiałem wziąć cięcie, ale szybko zabijmy te owce. I musimy uciekać spać, bo naprawdę nie jest dobrze. Dawaj ostatnią owcę, dawaj. Dobra, widzę. To jest creeper, więc nie jest zbyt ciekawie. I chyba się podbuduję doskami bambusowymi. No ty mały szkodniku. Ty. Dobra, teraz widzowie tworzymy crafting. Tworzymy to. Z tych kwiatów da się robić barwniki. Dobra, to zrobimy sobie cyjanowe łóżko. Błękitne, przepraszam. Mogę sobie tu gdzieś postawić? Chyba no. Chyba muszę tak zrobić, nie? I jak przespać tę noc? Dobra. Żyjemy. Jesteśmy. Większość mobów się właśnie pali, a te, które się nie palą, nie są agresywne. Mamy łóżko, to jest podstawa, mamy łóżko. Za to podstawa na pewno nie jest agresywny szkielet, który chce nas bić. Dobra. Szczela! Szczelają! Szczelają! FBI open up! To, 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 to. Uciekamy, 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 uciekamy.
Dobra, umarł. My też zresztą w sumie prawie. Chodź, krypcio, krypcio. Nie, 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 wydupcaj się. Teraz modlić się, żeby się nie wy... <sighs> Ale ja kocham tą grę. Dobra, widzowie, ale resztę dokończymy później, bo ja mam dość tej gry. Cześć!